Siemka kochani! Witam Was <laughs> ponownie na moim kanale. Na początek chciałabym powiedzieć, że jestem mega podjarana, bo przyszedł dzisiaj bilet z Euforia Festival Bożkowo. Po prostu jest przepiękny, przepiękny. Tadam! Aż chce się żyć. <laughs> Aż chce się żyć. Taki śliczny jest ten bilet normalnie. Powiesiłam go sobie na honorowym miejscu, a bo w ogóle zastanawiam się, czy nie będę dzisiaj z nim spała. <laughs> Nie wiem, czy będzie widać. O, tu. Tak. Na mojej statuetce najlepszego trenera. <laughs> Uuu, najlepszy trener. <laughs> A i nie tylko moje statuetki. No. A ostatnio coś samopoczucie u mnie nie było, nie bardzo było i też tak różnie. No ale ten bilet mi tak poprawił humor, jest taki śliczny i oczywiście się śmieję, że <laughs> jak dożyję, to pojadę. 6 lipca jest Bożkowo Euforia Festival. Ale żeby przeżyć wszystko, to trzeba się śmiać z przeciwności losu i w ogóle. I postanowiłam wyciągnąć strój kąpielowy. <laughs> O, tak. I akurat bilet pasuje pod kolor stroju kąpielowego. <laughs> No a i do tego oksy. No, także tak. I się śmieję, że człowieku, już jestem gotowa na Euforia Festival, beach party na plaży i w ogóle. Bo jak sobie tego... No nie no, świruję, nie będę tam biegała w stroju <laughs> kąpielowym. Pewnie znając życie będą takie wakacje teraz. No i w ogóle już muszę uważać na siebie. Będę chodziła raczej z parasolką, taką muszę sobie kupić, jak mają te damy z dworu koronkowe. <laughs> Będę musiała sobie kupić. I muszę się chronić przed słońcem, więc żadne opalanie, absolutnie nic raczej nie wchodzi w grę. Już wystarczy, że się opalę na fundusz znowu i będę dodatkowo słuchała radia. Radioterapia. <laughs> Się śmieję, żeby to mnie naświetlać, tak jak solarium. Skoro chemia tego, to jeszcze teraz zbladłam po chemii, to przydałoby się troszkę opalić. <laughs> Tak. Dzisiejszy temat jest... Zastanawiałam się długo nad tym tematem. Czy go robić, czy nie, chociaż to jest bardzo ważna sprawa. No, ale dzisiaj już to mnie utwierdziło, że zrobię. Wyciągnęłam ten strój kąpielowy dzisiaj. Zresztą wcześniej też sukienki miałam. No, niby tam udawało się to zakrywać. No, ale dzisiaj jednak się nie udało. Chcąc, nie chcąc, mam strój kąpielowy. Widać tą bliznę, więc wszyscy będą ją widzieli. Chciałabym dzisiaj opowiedzieć o tym, jak smarować bliznę, bo to jest bardzo ważne. To puka. <laughs> Bo to jest bardzo ważne, nie tylko bliznę po operacji piersi, ale też i wszystkie blizny, czy po cesarskim cięciu tam słyszałam ostatnio, że właśnie nikt nie pokazał pani, jak smarować po cesarce i no strasznie się to zrobiło. Ja jestem za tym, że bo na przykład ubrałam tam chyba raz sukienkę, ale udało się potem jakoś tą sukienkę podciągnąć, ale ona się troszkę zsuwała. Ja bym powiedziała, że bo mama mówi, widać ci bliznę, schowaj bliznę, schowaj bliznę. Nie, to nie jest moja wina. To nie jest moja wina, że skorupiak mnie dopadł i że mam bliznę. Nie będę chodziła do chirurga, nie będę jej zakrywała. Nic co ludzkie nie jest mi obce. To nie jest moja wina, że on przyszedł i mi zrobił takiego haka. <laughs> Takiego haka. Tak ja się śmieję, że on tak hak przyszedł z takim hakiem i ty harpia i tak mnie podciągnął. No nic nie zrobię, widać tą bliznę. Mam dużo też swoich ulubionych sukienek, których ten i widać tą bliznę, nic na to nie mogę poradzić. No i absolutnie żadnych operacji plastycznych i tak dalej. Ja nie będę sobie robiła i tak już jest i koniec. Oczywiście ta blizna była, rana była pooperacyjna była dużo gorsza. Wiadomo. Była bardziej czerwona i taka.
Bardziej takie mięso. <laughs> No i też mam bliznę właśnie niżej miałam tutaj też miałam tu też niżej po tym. Po biopsji i po drenie. No też. Ale już schodzi dzięki właśnie wspaniałej maści, którą chcę Wam pokazać. Jak ona wygląda. Chciałabym pokazać właśnie wszystkim kobietom, które oglądają, jak smarować tą bliznę pooperacyjną. Chciałabym pokazać, że nic co ludzkie nie jest mi obce i to jest prawdziwy świat mój DJ HARPI i nie będę ukrywała nic, bo i tak to wszystko widać. Chciałabym w ten sposób pomóc i teraz mamy taki świat idealny. Wszystko jest idealne, nie ma żadnych blizn, nie ma żadnego tego, nawet nie może być bałaganu w pokoju do zdjęcia, nie może być tego, tamtego w setach, jak ktoś gra, nie może być koni i co tam jeszcze. A w dużej mierze to wszystko <laughs> nie jest takie piękne, idealne. To jest Photoshop. To jest Photoshop po prostu i tyle. U mnie jest, jak ja to się śmieję, nieład artystyczny, ale i naturalność, wszystko. Teraz i tak przy jakiś mam wrażenie, że był szał na te wszystkie operacje plastyczne i tak dalej, a teraz chyba znowu wraca naturel. Ja nie będę tego ukrywała wszystkiego. To nie moja wina jest i tak uważam, że mój chirurg, pan chirurg, który operował, zrobił świetną robotę. Bałam się, że będzie dużo gorzej. Bałam się, bardzo się bałam, że będzie dużo gorzej. No udało się operację oszczędzającą zaoszczędzić pierś, ale jednak powiem Wam szczerze, <laughs> że te cycki na fundusz po mastektomii, po rekonstrukcji są tak śliczne, że po prostu są piękniejsze od tych powiększanych. Zobaczcie, niektóre dziewczyny niszczą sobie swoje naturalne piersi, żeby się podobać facetom i wkładają sobie sztuczne obce ciało i Tego. I a tutaj jak właśnie i na własne życzenie ładują w siebie tą sztuczność. A dziewczyny, które zachorują, muszą się temu poddać. I powiem Wam, że operacja plastyczna, piękne są piersi, to jeszcze na fundusz stawia. Tak. No i lepiej jest, wiadomo, wyciąć tak, niż miałoby być ryzyko, że znowu będzie przerzut czy coś, lepiej obciąć, tak. No ja oczywiście na początku sam byłam spanikowana, że Jezu, jak to pierś obciąć w ogóle i tego. I chciałabym ją zaoszczędzić, no udało się zaoszczędzić. No mimo tak małego guza, no nacierpiałam się, bo miałam dwie operacje. Bo pierwszą miałam wycięcie tych wartowniczy węzeł i reszty komórek rakowych, które zostały po biopsji. A wartownik okazało się, po wzięciu wartownika okazało się, że są przerzuty. I tam na węzły chłonne usunięto mi 20 węzłów chłonnych. I tak. Piję się, bo pić nie chcę. Jest dość późno. Jestem troszkę zmęczona. Fajna mam aplikację teraz. Wchodzę na telefonie na YouTube'a i daję od razu z aplikacji, że mogę nagrywać filmik. Także nie muszę nagrywać telefonem, wrzucać na laptopa i potem... <laughs> Chciałabym pokazać, kochane moje dziewczyny, jaką maść Wam polecam. Może znajdę ulotkę jeszcze. Może znajdę jeszcze ulotkę. Chyba jest. O, akurat. To jest to. Scar Forte. Stop bliznom i rozstępom. Bardzo dobra maść. Krem. Tylko bardzo też drogi. Znalazłam tą ulotkę na oddziale moim i postanowiłam ją kupić. Pix the Beauty Cosmopolitan Laureate. Najczęściej wybierana przez lekarzy na świecie terapia do leczenia blizn, szeroko wykorzystywana przez najlepszych chirurgów. Nawet tutaj macie.
porównania. Czyli nie tylko na blizny operacyjne po piersi, wszystkich blizn Wam polecam. Ja też mogę powiedzieć, że moja blizna się zrobiła dużo jaśniejsza i już jej tak nie widać. A było dużo gorzej. Teraz musiałabym Wam pokazać zdjęcie. Tylko czy ja mam gdzieś teraz zdjęcie takie na szybko. Och, to muszę zobaczyć na laptopie. Ale bilecik piękny, nie? Się śmieję już, inni się śmieją, że już wiedzą mniej więcej po co bilet kupiłam, że może znowu będzie jakaś pozytywna akcja. <laughs> Tak jak z biletem na Transformation. Tak właśnie. Ale zobaczymy, co to będzie. Zawsze pozytywnie może coś wyjść. Już 23, o matko. <laughs> Harpioterapia. Może znajdę Wam i pokażę bliznę. Po operacji od razu. Porobiłam zdjęcie chyba. Tylko czy to była operacja pierwsza czy druga? Wtedy miałam gorszy telefon i to tak widać pół na pół. Ale mnie mięśnie bolą od tych zastrzyków. W piątek 10 chemia, proszę Państwa. Wątroba mi coś podupadła ciutkę, ale już się podniosła, bo troszkę piłam soki z buraków. A u cioci w Niemczech sokowirówki. I tego. I się udało. O Jezu. A co plujesz się? Oła.
Święta Wielkanocne do koszyczka włożę jajko, kawałek kiełbasy,
Google Box. <laughs> Dobra. Kurde, bo miałam ten lipny aparat ogólnie.
No, teraz to wygląda tak. Czyli praktycznie nie widać w ogóle. A był bardzo czerwony. O taki o. Co widać? A nie wiem. Była... <laughs> Bo nie mogę już odwrócić. <laughs> Ała. Poczekajcie, podjaśnimy może. Czy jak to zrobić? Był bardziej czerwony i tutaj z drenu widać. Wtedy miałam ciulowy telefon. I tak nie robił dobrych zdjęć. Poczekajcie. Może znajdę jeszcze jakieś inne zdjęcia. Podwij rzęsy lipa. <laughs> Harpioterapia. Po biopsji nawet zdjęcia są. Menopauza gorąco mi. No kurde, nie widać tak za bardzo, wiecie. W każdym bądź razie jest spoko. Chociaż czekajcie, tu jeszcze mam jedno zdjęcie. O, jest. Może tu będzie bardziej widać. Tylko też tak z laptopa na telefon to też, nie? I co widać? No, była taka czerwona tu. Tak, w tą stronę. I tu pod renie mam, nie? No, tak wyglądało. Więc patrzcie, jak było tam, a jak jest teraz. Jest o wiele jaśniejsza. Także bardzo Wam polecam ten krem na bliznę. Około kosztuje chyba około 200 zł. No, ale no, zaraz Wam pokażę, jak to robić i jak ten krem wygląda, nie? Przejdziemy sobie do łazienki.
A gdzie on jest? Czekajcie. Muszę też Was tu ustawić, żebym pokazywała, jak masować tą bliznę. O made mansi flore, o made, o made, o made, o de, o. Wygląda ona tak, opakowanie śliczne. Śliczne, śliczne, śliczne. Śliczne opakowanie. Tak wygląda. I tutaj chyba też jest ulotka nawet. Tego się tak rozwija. Jakbyście nie wiedzieli. No i pudełeczko było do niej też oczywiście. I teraz tak, ona ma pojemność 50 ml. 50 ml. Pachnie w ogóle dla mnie jak zapach kasztana. <laughs> Kasztana, tak, dokładnie. Przede wszystkim bliznę musimy dotykać. Ja nawet o tym nie wiedziałam, dotykać. Trzeba ją pobudzać do życia. Ja biorę sobie zawsze ten krem. Taką niewielką ilość. I robię tak. Bo musi się ją pobudzić, nie? I tak, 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 tak. Strasznie drętwieje i boli. Tak, tak. No i tu odsuwamy. Tak, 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 tak. <laughs> Tak ją poklepuję też. O, ale drętwieje. Strasznie. No i tu mam też tą od drenu, już jej w ogóle nie widać praktycznie. I strasznie drętwienie. No, to...
No i pamiętajcie, że trzeba ją pobudzać i smarować tą bliznę. Oczywiście to maść się używa 2-3 razy na dzień, chyba coś takiego, nie? Ale ja uważam, że na przykład po chemii <laughs> uważam, co ja gadam w ogóle, weźcie poprawkę na to. Ja mówię, że po chemii na przykład mi się nie chce. W piątek mam chemię, w piątek, sobota, niedziela człowiek taki. To się nie chce. I nie masuję wtedy. O tyle jest bardzo fajne, się rozprowadza ten krem, szybko wysycha. Można się ubierać. <laughs> No. Ja uważam, że ten krem jest bardzo dobry, mogę go Wam polecić. Mi się osobiście nie chce od razu dzień po chemii smarować i różnie to bywa. Jak mama była, to mama mi masowała, to też lepiej zawsze jak ktoś robi, bo ja tą rękę to już po chemii to już mam tak pozatykany, boli i w ogóle mam robić nią rehabilitację. Będzie też odcinek o rehabilitacji, jak robić rehabilitację, bo to też jest bardzo ważne, oprócz smarowania blizny. Oczywiście blizny na początku tam lekarz mówił chyba po operacji, to używamy tych Octeniseptów i tych innych. Ale później od razu nie można smarować kremem, tak? Od razu, gdy się zagoi, znaczy, no już nie będzie tych takich, po ściągnięciu szwów, no, przepraszam, to dopiero wtedy smarujemy tym kremem. Nie wiem, co będzie przy radioterapii. Czy będę dalej smarowała. W każdym bądź razie pamiętajcie, że ta blizna jest bardzo ważna, trzeba ją pobudzać, ściskać, tak jak ja pokazywałam wam mniej więcej, ja tak robię. A to jest takie to uczucie, jakby drętwieje, nie? To chyba wracają uczucia, te wszystkie limfy wraca, to wszystko. No, także tak to wygląda. Polecam Wam ten krem właśnie nie tylko do blizny pooperacyjnych piersi, ale też do wszystkich blizn. Jest drogi, ale patrzcie, 50 ml mam i ja go kupiłam. Operację miałam w tym pierwszą miałam Tak w sierpniu, koniec sierpnia, jakoś po koncercie Paula Kalkbrennera. Drugą, albo we wrześniu, a kolejną w październiku. <laughs> W każdym razie w październiku. Potem miałam dren, to też trochę czasu minęło. Czyli tak zaczęłam smarować koniec października, listopad, paznokcie mnie bolą jeszcze. Do tego wszystkiego. Takie białe. Tak, czyli macie październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień. To 7 miesięcy, 200 zł policz na 7 miesięcy, nawet więcej on ci starczy, nie? Zależy też jak smarujecie. Podejrzewam, że mam tego napisane z 5 razy dziennie smarować, bo wiadomo, że ty 2-3 razy dziennie się posmarujesz. No u mnie to różnie jest. No dzisiaj drugi raz smaruję na przykład, nie? Powinno się więcej, <laughs> ale jak to się nie chce, to nie ma siły i tak. Szkoda, że nie ma mamy, żeby pomasowała, tak. Albo nie wiem. Ktoś jest to łatwiej w życiu. I w takich trudnych sytuacjach jak choroba, walka ze skorupiakiem. Dziękuję, kochani, za uwagę. Mam nadzieję, że przydał się filmik. I pamiętajcie, że to ważne jest. Kurde, w ogóle rzęs nie ma mi brwi. Także strój kąpielowy czas wyciągać. No i tego. Co tam jeszcze chciałam mówić? Pozdrawiam Was serdecznie i życzę dużo zdrówka oczywiście. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie. Życzę Wam dobrej nocki. I co jeszcze? Bądźcie zdrowi, kochani. Buziali. Do zobaczenia w następnym odcinku. Bye! <laughs>